W jaki sposób rozwiązać takie proste nierówności logarytmiczne, takie tak naprawdę, które można, których można rozwiązanie odczytać z wykresu, jeśli się go wcześniej sporządzi. Moi drodzy, żeby rozwiązać dosyć szybko takie nierówności, muszę skorzystać na początek, czy muszę powiedzieć Wam o jednej ważnej rzeczy, że jeżeli mamy funkcję y równa się logarytm przy podstawie a z x, to ta funkcja może być funkcją rosnącą, jeżeli a jest większa od jedynki, czyli podstawa logarytmu jest większa od jedynki, to funkcja jest rosnąca. Co to oznacza? To oznacza, że wraz ze wzrostem argumentów, czyli no tutaj tych liczb logarytmowanych, rośnie też sam logarytm. Jeżeli a jest liczbą między zerem a jedynką, to funkcja jest malejąca, czyli malejąca, czyli wraz ze wzrostem x-ów argumentów, czyli tej, tych liczb logarytmowanych, sam logarytm, sama wartość logarytmu maleje. Po co tutaj o tym? Otóż rozwiązując te nierówności, będę bazowała na monotoniczności funkcji logarytmicznej. No i do rzeczy, w jaki sposób wykorzystam tę zależność. Spójrzmy na pierwszą nierówność. Logarytm przy podstawie cztery z x jest mniejsze bądź równe od minus trzy. Pierwsza rzecz, jaka we wszystkich nierównościach będzie ważna, to to, że x musi być dodatni. Pamiętajcie, liczba logarytmowana nie może być yy, ujemna, nie może być równa zero, więc to jest taka kluczowa rzecz, będę pamiętała w każdej z nierówności. Natomiast co zrobię tutaj? Zobaczcie. Lewa strona to logarytm, natomiast prawą stronę również zapiszę przy pomocy logarytmu. Logarytmu przy podstawie cztery, natomiast zobaczcie, cztery do potęgi minus trzeciej to jedna sześćdziesiąta czwarta, więc w sumie tak trochę może i sztucznie, ale zapiszę tę minus trójkę przy pomocy logarytmu przy podstawie cztery. Jeszcze raz jak to zrobiłam, podniosłam cztery do minus trzeciej i mam tu jedną sześćdziesiątą czwartą i faktycznie logarytm przy podstawie cztery to jest jedna sześćdziesiąta czwarta. Teraz tak naprawdę opuszczę logarytmy, mianowicie mam tutaj, zobaczcie, te same podstawy, natomiast bazuję na tym, że funkcja y równa się logarytm przy podstawie cztery z x jest funkcją rosnącą, może tak w skrócie funkcja rosnąca, a to oznacza, że wraz ze wzrostem argumentów rosną też logarytmy z tych, z tych, z tych x-ów, z tych argumentów, więc opuszczam te logarytmy zupełnie bez zmian, dlatego że logarytmy zachowują się tak samo, mają takie same tendencje jak liczby logarytmowane. Czyli jeśli rosną, to rosną, jeśli maleją jedne, to maleją też drugie, więc dostaję, że x jest mniejszy bądź równy od jednej sześćdziesiątej czwartej, a tak naprawdę muszę napisać, że x należy od zera do jednej sześćdziesiątej czwartej, tutaj domknięte. Pamiętajcie, Domknięte można zapisywać w nawias, nawiasem kwadratowym, ewentualnie z nawiasem takim ostrym, bo znaczy to to samo. No to zobaczcie teraz kolejny przykład. Logarytm przy podstawie jedna druga z x jest mniejszy bądź równy od minus trzy. Zasada postępowania jest taka sama jak poprzednio, tyle tylko, że zapiszę lewą stronę, tutaj lewa strona bez zmian, a prawą stronę przy pomocy logarytmu przy podstawie jedna druga. jedna druga. jedna druga do minus trzeciej to osiem, więc tutaj zapisałam minus trójkę jako logarytm przy podstawie jedna druga z osiem. I teraz co istotne, funkcja logarytm przy podstawie jedna druga z x jest to funkcja malejąca. To znaczy, że jeśli logarytmy maleją, to argumenty rosną. Jakie ma to znaczenie w moim przykładzie? Otóż, jeśli chcę opuścić logarytmy, to zmieniam znak tej nierówności z uwagi na to, że funkcja jest malejąca, czyli jeśli logarytm ten jest mniejszy od tego, to i liczby logarytmowane wręcz przeciwnie, zachowują się odwrotnie, to na zasadzie funkcji malejącej, czyli tak naprawdę x należy od ósemki no, do nieskończoności. Więc tu mam, moi drodzy, jeden przykład. W tym momencie tutaj mam drugi. Spójrzmy na trzeci. Mam logarytm przy podstawie pięć z x jest większy od jednej drugiej. No to logarytm przy podstawie pięć z x jest większy od logarytmu przy podstawie pięć. pięć do jednej drugiej to po prostu pierwiastek z pięć. Ponieważ tutaj mam funkcję rosnącą, już tak w skrócie, logarytm przy podstawie pięć z x jest funkcją rosnącą, więc opuszczam logarytmy jak gdyby nigdy nic, dlatego że wraz ze wzrostem argumentów rosną również logarytmy, więc nierówność ma taką postać, jak miała. No i ostatni przykład, tak żeby już podsumować maksymalnie, tutaj sobie oddzielę. Ostatni przykład to logarytm przy podstawie jedna dziesiąta z x jest mniejszy od minus dwa. W takim razie zapisujemy, że logarytm przy podstawie jedna dziesiąta jest mniejszy od logarytmu przy podstawie jedna dziesiąta. No i teraz jedna dziesiąta do minus drugiej, sto. I teraz zwróćcie uwagę, mam funkcję malejącą, bo logarytm przy podstawie jedna dziesiąta z x właśnie maleje, więc opuszczając znak, czy opuszczając logarytmy, zmieniam znak nierówności na przeciwny, dostaję, że x należy od stu do nieskończoności. Ważna rzecz jest tutaj, zobaczcie, akurat tak wymyślałam sobie przykłady, że niechcący takich być może jest za mało. Pamiętajcie, że jeśli tutaj dostałam x mniejszy bądź równy od jednej sześćdziesiątej czwartej, to w rozwiązaniu podaję przedział od zera, tak? Od zera.